Cześć, tak wygląda zdrowa sadzonka pomidora po hartowaniu. A tutaj mamy pomidory poparzone przez słońce. Taki efekt występuje na pomidorach, kiedy były cały czas w domu, miały dużo cienia albo nie za dużo słońca. Widocznie te dwa okazy stały gdzieś bardziej przy krawędzi, tego słońca tyle nie dochodziło. I po wystawieniu na hartowanie na dworze, kiedy dostały słońca praktycznie przez cały dzień mocnego, pokazało się takie coś. To się właśnie nazywa poparzenie słoneczne. Z reguły, jeżeli jest mniejsza część rośliny poparzona, nowonarodzone liście, <laughs> czy tam nowo, te, no, te nowe, które wychodzą, e, następne, one już będą zdrowe. E, ja tą sadzonkę prawdopodobnie i tak spiszę na straty, może zostawię jeszcze, żeby zobaczyć, czy coś z tego będzie, aczkolwiek e, te dwie odpadną w selekcji jako te słabsze i e, zastąpią je inne zdrowe, które po prostu tego nie mają. A tych zdrowych mam jeszcze tutaj dosyć sporo. Mocne, zielone. Dzisiaj trochę za duży wiatr, żeby wystawiać je na dwór, ale rosną.